W tym poradniku zademonstruję, jak wykonać średniej wielkości walentynkowe serduszko. Wykonane jest ono przy pomocy szydełka 3,5 mm, a zastosować można je chociażby do ozdobienia etui na telefon. Luźny koniec nitki owijamy wokół palca, powstałą pętelkę zaginamy i przy pomocy szydełka przeciągamy nitkę idącą do kłębka. W ten sposób zaczepiliśmy nitkę na szydełku. Wykonujemy teraz 5 oczek łańcuszka, po czym wykonujemy oczko ścisłe z pierwszym oczkiem łańcuszka, tak aby utworzyć małą pętelkę. Kolejnym krokiem będą 3 oczka łańcuszka. Będziemy je liczyć jako pierwszy słupek z tego okrążenia. Następnie wykonujemy 10 słupków w tej pętelce z 5 oczek łańcuszka. Kiedy mamy już wykonany 10. słupek, rozciągamy je po naszej pętelce tak, aby zajęły całą jej długość. Odliczamy teraz trzecie oczko łańcuszka, które wykonaliśmy na początku rzędu, wkłuwamy się w nie i wykonujemy w nim oczko ścisłe w celu zamknięcia okrążenia. W ten sposób wykonaliśmy kółko składające się z 11 słupków. Kolejne okrążenie rozpoczniemy od 3 oczek łańcuszka, które będziemy liczyć jako pierwszy słupek. Nabieramy teraz dwa razy nitkę na szydełko i w tym samym oczku, z którego wychodzi nasz łańcuszek, wykonujemy 3 słupki podwójne. Przechodzimy do kolejnego oczka i w nim również wykonuję 3 słupki podwójne.
W następnym oczku wykonuję jeden słupek i w tym samym oczku jeden półsłupek nawijany. W kolejnych dwóch oczkach wykonuję po jednym półsłupku, po czym przechodzę do kolejnego oczka i wykonuję w nim jeden półsłupek, słupek i znowu półsłupek. Mamy wykonaną mniej więcej połowę serduszka i teraz będzie coś na kształt lustrzanego odbicia, czyli w dwóch kolejnych oczkach wykonuję po jednym półsłupku, w kolejnym oczku jeden półsłupek nawijany i od razu w tym samym oczku jeden słupek, w kolejnym oczku trzy słupki podwójne. Przechodzimy do następnego oczka i wykonujemy w nim również trzy słupki podwójne i jeden słupek w tym samym oczku. Teraz odnajdujemy pierwsze oczko z tego okrążenia, czyli to, z którego wychodzi nasz łańcuszek, po czym wkłuwamy się w nie i wykonujemy tam oczko ścisłe w celu domknięcia tego okrążenia. Nitkę wyciągamy z zapasem, po czym odcinamy i rozprowadzamy po naszej robótce. Gotowe serduszko prezentuje się w taki sposób.